Szanowni Państwo, dzisiaj zaprezentowaliśmy Państwu kolejną odsłonę bolidu, siódmą edycję CMS-07. Jest to całkowicie nowa konstrukcja, choć bazująca na pozostałych sześciu. W tegorocznej prezentacji bolidu CMS-7 brało 25 osób udział z trzech wydziałów: Wydziału Mechanicznego, Wydziału Informatycznego i Wydziału Elektrycznego. Jest to grupa ludzi, pasjonatów, która wykorzystała swoje możliwości, swoje umiejętności i wiedzę do tego, żeby stworzyć właśnie bolid, który dzisiaj był prezentowany.
Moja rola jako koordynatora głównego jest spinanie tego wszystkiego w całość. Na przykład wiedząc, co dzieje się w dziale aerodynamiki, potrafię na przykład powiedzieć, bądź też pomóc w jakimś stopniu dział zawieszenia, który załóżmy chce wykonać jakieś pracę i nie do końca wie, czy może wykonywać na pewno. No nie? Ja jestem taką osobą, która nad wszystkim tym czuwa.
Między innymi dział aerodynamiki bardzo mocno poszerzył swój pakiet aerodynamiczny o 25 płatów rozmieszczonych po całym aucie. Zwiększyło to bardzo mocno ilość siły docisku, którą generuje. Na przykład w wydziale zawieszenia zmniejszyliśmy profil opony na niższy, który pozwala na pewniejsze prowadzenie się auta. Oczywiście również mniejszą masę samych opon. Dodatkowo przeprojektowaliśmy przekładnię kierowniczą oraz stabilizatory z przodu dla lepszej kontroli nad zachowaniem auta podczas jazdy. W silniku został zaprojektowany kompletnie nowy układ smarowania, co pozwoliło na zmniejszenie środka ciężkości całego auta, ponieważ silnik jest najcięższym elementem naszego bolidu. Umiejscowienie go niżej po prostu przełożyło się na to, że możemy jeszcze szybciej pokonywać ciasne zakręty naszego toru. Dodatkowo autorski wydech, autorski kolektor dolotowy pozwoliły na osiągnięcie wymaganej krzywej momentu obrotowego, która sprzyja kierowcom, jest łatwa do prowadzenia, kierowcy nie muszą się mocniej skupiać.
Sama jazda wymaga na pewno dużo siły, ponieważ jest to bardzo męczące oraz szybkiego czasu reakcji, ponieważ tor jest bardzo kręty. Szerokość wynosi 3 metry między pachołkami, a każde strącenie pachołka to jest kara czasowa, więc czas reakcji jest ważny oraz wyczucie hamulca, ponieważ trzeba często przyspieszać i hamować. Same auto ma bardzo dobre przyspieszenie, około 3,5 sekundy do setki, więc też kierowca musi się wykazać umiejętnościami, aby opanować. Prędkości, jakie osiąga, jest to 130 km na godzinę, ponieważ tak mamy dobrane przełożenia. Z takiego powodu, że tory są bardzo kręte, bo w zawodach to nie chodzi o prędkość, zawody mają być bezpieczne, bardziej sprawdzenie umiejętności oraz tego, czy same auto wytrzyma zawody.
W tym sezonie weźmiemy udział w trzech seriach zawodów. Są to Formuła Student Austria, po raz pierwszy w historii zespołu, ze względu na trudność quizu rejestracyjnego, który gwarantuje udział w zawodach. No jest to bardzo ciężki, powiedzmy, tak? W tym roku stawiliśmy temu czoła i na tej Austrii jesteśmy jako jedna z dwóch polskich ekip w ogóle reprezentujących zawody na 60 drużyn, które się dostało.
Kolejnymi zawodami są Formuła Student East na torze Hungaroring na Węgrzech, gdzie powiedzmy rok rocznie kwalifikujemy się w pierwszym podejściu, no i również rokrocznie bierzemy w nich udział. Na jesieni Formuła Student Italy w torze Riccardo Paletti w Varano. W sumie dobrze wspominamy ten tor, ponieważ tam nasze trzecie auto w 2016 roku zajęło drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. Liczymy na powtórzenie tego sukcesu, bądź nawet go przebicie, jednak no wiadomo, to jest motorsport, wszystko może się wydarzyć.